Znowu mi się wyłączyło. No i tak o tym tlenie, nie wiem, czy teraz już jestem słyszalna, ale chyba tak. Tlen powoduje tlen. Także zrobiłam to, to jest tlen. Tlenem będzie dla mnie to, co ja tu nagram. Jestem dzisiaj y, y, bardzo elegancko ubrana. Y, y, będę udawać damę, bo wszystko co złe to ja, to ja lubię, więc y, będziemy się malować. Tym razem będziemy się malować. Y, roślinki sobie zostawimy na potem, tańce na potem, śpiewanie na potem, fotki na potem, jakieś wigibasy, ćwiczenia też na potem. Teraz się pomaluję. Może będę piękniejsza, chociaż w moim wieku już nic nie pomoże, chyba że jakiś botoks na czoło to jeszcze by dało, bo tak reszta jeszcze jest zgodna z planem. <laughs> Czyż nie? Jak ci się nie podoba, to wcale nie patrz. <laughs> Po co mnie oglądasz? Ja bym nie oglądała czegoś, czego nie lubię. <laughs> To mamy tu już jakiś ten. <sighs> Jakieś coś, rozświetlacze. Tu mamy taki do masowania twarzyczki. <laughs> Tylko nic nie daje specjalnie, powiem wam. No, tu mam jakiś ten eyeliner. Umiem mówić po angielsku, little. A jak ci się nie podoba, to nie musisz na mnie patrzeć i mnie oglądać. Kupiłam sobie nowe buty, piękne buty, ale teraz nie, te buty trochę później, po tym malowaniu. Teraz się maluję i o sześćdziesiąt lat będę starsza. Ja jak się maluję, to jestem starsza, a, a jak się nie maluję, wtedy wyglądam lepiej. To tak już jest, nie? Niektórzy y, mogą się umalować, wyglądają pięknie, a ja znowu odwrotnie. No i taka kolej rzeczy. Ale kochani, no to jedziemy z tym koksem, nie? To jest srebro. To może być. Tu jest otwarcie, tak.
Także, mili Państwo, zapraszam na wizytację malowania <laughs> mojego. Ja w porównaniu do innych pań nigdy się nie maluję. No ale tym razem dla Was zrobię wyjątek. Chociaż yy, na moje to ja muszę mieć lustro. I niestety bez lustra nie obędzie się. Poczekajcie na mnie chwileczkę. Nie patrzcie na mnie, bo ja jestem dzisiaj w, w, w takim okolicznościowym stroju. Taki okolicznościowy strój nabiera sprawy. Także jestem już tutaj. Ja, pięknusia. No, żart żartem, ale do poważnych spraw trzeba się zabrać, więc zaczynamy od czego, ale... Przepraszam bardzo, ale muszę sobie ziewnąć. Ktoś mi tutaj narobił jakiegoś bałaganu. Co tu jest zrobione? Tak to jest, dopuść dzieci, to ci rozwalą wszystko. O Boże, nie. No muszę to zrobić sobie yy, na początek lustro. Dobra? Okej. Tak, patrzcie na mnie. Robię sobie. Powinnam sobie zrobić depilację, ale, ale ja po prostu nie, nie mam czas. Mam czas, ale to teraz nie mam tego przyrządu. Chyba. Nie wiem, bo się nie widzę.
Najlepiej to się widzę, jak mam okulary, nie? O, i teraz jeszcze jedna sprawa tu, tak? No, kochani, bierzemy się do dzieła. Pierwsze oko już jest. Miłość. No, już oczy są. Kreseczki już są, niech wyschną trochę. O, niech se wyschną. Trochę. Tu mamy takie, o, pędzelki. O. A tutaj mamy taki drobiażdżek. Nie mam różu. Taki tylko inny róż. No i tu jest taki, no, faktycznie brakuje mi trochę tych. Dobra, to jedziemy z tym, nie? To, to, to. Jak to będzie wyglądać, nie wiem. Ale ktoś mi tutaj robił jakieś... Będę ciemna jak, jak opalenizna. Taki, taki podkładzik.
Podkładzik. Faktycznie kreski to powinnam potem zrobić, no ale wiecie, jak to jest. Tak. Powiecie, jak lepiej. Czy na surowo, czy ze margaryną. Suchy chleb, czy, pe, czy z masłem? Ja to wolę suchy, ale z masłem też lubię. Chociaż nie jestem tam za zamalowana, nie, ale dobra. Jak to tam wygląda? Trochę lepiej? Mm, strasznie. Ja nie jestem przyzwyczajona do tych e, malowideł. Ojejki, trochę tego wezmę tutaj. Trochę. Tak. Tak. Później fryzura, nie? A fryzura najważniejsza, bo tam ta reszta to już nie jest taka ważna. Ojejki, teraz troszkę oko. Zobaczymy, jak to wygląda. Chyba jeszcze eyelinera trzeba, bo się zamalowało.
No, trochę by było tyle, ale co tam zrobić? Wiem, gdzie jest, tu jest coś pod okiem, nie? Ale jeszcze zrobić troszkę różu. Troszkę różu, nie wiem, czy ciemniejszy, czy jaśniejszy. Chyba jaśniejszy. No, nie wiem, to chyba troszkę ciemniej musi być. O, tak. Dobra. A teraz spróbujemy tej kreseczki, nie? Troszkę. Mm, mm, mm. Jak tam? Troszkę mi się tu... O. Jeszcze zrobimy trochę brązu. Nie wiem, czy się będę wam podobać, ale ja się sobie podobam. Mnie to jest obojętne, czy komuś się podobam, czy nie. Ważne, że ja z siebie lubię, siebie, siebie i siebie uwielbiam. Może nie jestem Miss Polski, ale to już jest za, e, za późno na Miss Polski.
Ale jeszcze nie jest tak źle, nie? Można sobie w każdym wieku dogorywać. Jeszcze trochę tego złota, tego srebrnego. No nie, to chyba jest wystarczająco. A Jezu, ten jest za gruby, ten pędzel. Ja muszę wziąć, ale aha, jest tutaj, to, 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 to. Nie? Będzie dobrze? No i jak? Jak się wam podobam, kochani? Czy się w ogóle wam podobam? Myślę, że trochę za dużo tego różu. No i jak? Teraz moje piękne włosy. Ale mam włosy. Ale mam włosy. Tak, tak, tak. Czy tak by było dobrze? Ajajaj. Ajajajaj. Jajajajaj. Jajajajaj. Może jakieś wi- wisiory by się przydały? Hmm.
No i jak? Może być? Dobra. To już koniec. Ja nie siedzę dwie godziny przy tym. dziesięć minut i po mnie. Po robocie. A niektórzy siedzą tu przez live dwie godziny i się malują, ogłaszczą, głaszczą. Ale ja już jestem gotowa. Teraz chciałam wam moje buty pokazać. Tak. Idę, jestem. Takie mam, teraz sobie kupiłam. Na nóżkę. Pokażę wam. No, trzeba się na podłogę usiąść, bo nie widać. Nie widać. Dobre takie szpileczki. Szpileczki. Eleganckie, czyż nie? Jeszcze jedne sobie kupiłam takie. Takie leciaki. No, jak pasują do mnie, nie? Hej, pijemy dalej wodę. Jeszcze taką profesjonalistką to ja nie jestem w malowaniu, bo ja tam jeszcze